Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z top 5 kompozycji w danym patchu. Tym razem jest to patch 11.4. Także chciałbym Wam przedstawić kompozycje, które na razie się przebijają, jeśli chodzi o metę. Jeśli coś się zmieni, no to oczywiście nagram odcinek z kolejnymi jakimiś tutaj poradami dla Was, co jest teraz mocne. A teraz, kochani widzowie i nowi widzowie przede wszystkim, zostawcie subskrypcję razem z dzwoneczkiem, łapkę w górę, komentarz dla statystyk i wbijcie na Discorda, który jest w opisie. No a teraz już przechodząc bezpośrednio do omówienia top piątek, no to tak jak myślałem, przebiła się bardzo mocno tutaj kompozycja z Vanguardami i Neeko jako carry. Chosenem oczywiście będzie tutaj dla nas Vanguard. Gramy pod 6 Vanguardów, nie pod 8, ale tutaj jest i od razu mogę Wam powiedzieć jedna ważna rzecz, ponieważ jeśli macie na przykład bardzo dużo AD damage'u, jeśli chodzi o Waszych przeciwników, no to wtedy gracie faktycznie 6 Vanguardów. Jednakże jeśli Wasi przeciwnicy budują magów na przykład, czy chociażby też ktoś idzie pod Neeko tak jak Wy, no to wtedy jednak staracie się grać pod 4 Mystików i wtedy robicie Chosena powiedzmy na Neeko. Macie już 3 Mystików i dokładacie czwartego. Myślę, że to jest zależne właśnie od tego, na kogo gracie. No i dodatkowo najlepszym tutaj Chosenem byłby któryś z waszych fabletów, znaczy w sensie Nautilus, ale wiadomo, jeśli siądzie Wam Aatrox czy tutaj pani Sejuani, no to też bardzo dobrze to sobie działa. Jeśli chodzi tutaj o itemy na carry, no to wiadomo, waszym carry ma być Neeko. No i itemy, jakie możecie na nią dać, no to tak tutaj dałem przykładowo GA, Giant Slayera i Rabadona, ale równie dobrze może to być QSS, równie dobrze może to być Jeweled Gauntlet. Także opcji jest kilka. Można nawet na niej zagrać Morello. Morello również jest dobre na Sejuani. Jeśli macie jakieś defensywne itemy typu Bramble Vest, Warmog Armor, Dragon Claw, Ionic Spark, to to wszystko raczej ląduje na Sejuani w tym buildzie bądź na Cho'Gacie. Tak samo na Cho'Gacie również Morello jest całkiem przydatne. Więc jeśli byście chcieli, no to polecam. Na Yuumi najlepsze są tutaj kieliszki, czyli Chalice of Power albo po prostu Zekę, żeby buffowało Wam Neeko. Według mnie to jest tutaj najlepsza opcja. Na siódmym levelu możecie przestać rolować, jeśli byście chcieli, i na siłę szukać złotej Neeko, chociaż nie polecam, radziłbym Wam po prostu spokojnie wbijać ósmy i zbudować całą kompozycję. Itemy, jakie na pewno chcecie tutaj na karuzeli, no to będzie to miecz i rot, plus Negatron, Cloak i kropelka. Te itemy są najważniejsze, plus potem jakieś defensywne, które mogą Wam równie dobrze polecieć z mobów. W early game starałbym się grać Tutaj raczej postacie takie po prostu silne. Można grać do tego buildu, które Wam się na pewno przydadzą i pomogą Wam go szybciej jakby skonstruować. No to macie Nautilusa, Garena, Branda czy TF-a. To są jednostki po prostu dosyć silne, a potem je możecie przeswapować i taki TF na przykład z tymi itemami na Neeko jest całkiem dobrym nosicielem tych itemów, więc jak najbardziej można to grać. No i potem po prostu swapować powoli w ten build, który konkretnie chcecie. Tylko pamiętajcie, nie lećcie w żaden build totalnie na pałę, bo to nigdy się dobrze nie kończy. Kolejny build, zostaje w nim dalej Olaf, jednakże troszeczkę zmieniony, no bo wcześniej grało się go raczej pod 6 Slayerów, teraz raczej się gra pod 3 Slayerów, a za to gra się Dragon Soulów. I raczej fajnie by było, gdyby to był po prostu jako Chosen, byłby Olaf, jako Dragon Soul, chociaż wiadomo, może to być też ktoś inny. To nie jest oczywiście tutaj powiedziane, że tak właśnie musi być. Jest to najlepsza opcja, ale można tu spróbować nawet zagrać 6 Dragon Soulów, jeśli się uprzecie, też pod carry Olafa, też będzie jak najbardziej dobrze działało. Itemy tutaj na Olafa to tak jak było wcześniej, czyli Hurricane, Deathblade GA, oczywiście może tutaj też być QSS, może zamiast Deathblade'a być Infinity Edge, może być BT, to jak najbardziej wszystko działa. RFC raczej bym nie grał, według mnie nie ma to zbytniego sensu. W tym buildzie najważniejszą rzeczą, jaką jest, to to, żeby dbać o ekonomię w early game'ie, ponieważ ten build jest po prostu drogi. I jeśli nie będziecie mieć dobrej ekonomii w early game'ie, no to raczej będzie Wam bardzo ciężko zbudować ten build. Więc polecałbym do tej kompozycji właśnie dbać o ekonomię, na początku grać po prostu silne jednostki, żeby nie tracić za dużo HP, żeby wygrywać, trzymać win streaka. Wiadomo, jeśli się nie da, lose streak też nie jest zły, ale po prostu trzymać ekonomię, nie wywalać pieniędzy w błoto i nie rolować jak głupi. To jest podstawa tego buildu, chociaż w sumie to każdego, żeby nie wydawać na pałę pieniędzy, chociaż też nie zawsze, wszystko zależy oczywiście od sytuacji. Jeśli chodzi tutaj o itemy z karuzeli, no to na pewno potrzebujecie, znaczy najważniejsze itemy to miecz, łuk i armor. No potrzebne po prostu Wam tutaj do Waszej kompozycji. Drugim carry może potem w late game być Waszym Sira, Boże, Samira, która mimo nerfów dalej sobie radzi, z Last Whisperem bardzo dobra. Jak widzicie tutaj itemy znów Chalice of Power bądź Zeke to są po prostu itemy dobre, które buffują waszego carry zawsze, więc wystarczy dać na kogoś, kto stoi przy waszym carry i zwyczajnie w świecie będzie Wam go buffować. Jeśli chodzi o tutaj defensywne itemki, no to na pewno możecie dawać je na Sejuani. Aatrox też nie jest najgorszy, ale ja bym jednak wybrał Sejuani, bo jest po prostu silną jednostką. No i wszystkie defensywne itemy znowu pasują. Bramble Vest, Warmog, Dragon Claw, Ionic Spark i tak dalej, i tak dalej. Takie silne jednostki, które mogą Wam na początku pomóc, to na pewno Eliska, Pyke, Tristana i TF. To Wam oczywiście daje tutaj kultystów, którzy też są silni na początku i mogą Wam po prostu pomóc łatwo przeswapować też w ten build, gdybyście chcieli akurat w niego pójść. Kolejnym tutaj buildem, czy tam kompozycją, zwał jak zwał, są Dragon Soule z magami. Raczej się gra trzech magów, nie pięciu, ale za to Dragon Soule są tutaj ważniejsze. No i tutaj równie dobrze można podmienić na przykład taką Shyvanę na wcześniejszego Olafa, który jak najbardziej też tutaj będzie pasował, bo też jest Dragon Soulem. Tylko wiadomo, wtedy trzeba raczej dostawić jakiegoś Slayera. Najlepszą opcją przynajmniej by to było według mnie, żeby ten Olaf miał jakiegoś jeszcze dodatkowego buffa. No i tak, tutaj waszym carry jest Aurelion bądź Shyvana. Najlepiej, żeby właśnie ten tutaj Chosen był właśnie na Shyvanie bądź na Aurelionie, ale wiadomo, jeśli będzie to na przykład na Braumie, Brandzie, też się nic nie stanie. Jak najbardziej będzie to ok. I tutaj w tym buildzie powiedziałbym Wam, że można dać na przykład Mage Capa na Shyvanę bądź Swaina. Jeśli dacie go na Shyvanę, no to będzie więcej biła, a jeśli dacie na Swaina, to macie praktycznie nieśmiertelną jednostkę w late game'ie, która może Wam kierować grę. Więc warto, jeśli macie na przykład tą rózgę, warto jednak tego tutaj Mage Cape'a dać na Shyvanę bądź na Swaina. Jeśli poleci Wam szybki Swain, to ja bym jednak wybrał Swaina. Szczególnie jeśli uda Wam się go zrobić na srebrnego, no to wtedy to jest po prostu jednostka niezabijalna, która naprawdę Wam będzie kierować gierkę. No jeśli chodzi tutaj o Aureliona Sola, no to wiadomo, jest on bardzo silną jednostką. Był, jest i raczej będzie. Ta R jest po prostu przesadzona, jeśli w połączeniu z Dragon Soulem, no to potrafi naprawdę fajnie przywalić w przeciwnika. Więc myślę, że jak najbardziej Wam się to przyda. Itemy oczywiście carry, no to Jeweled Gauntlet, Hextech Gauntlet, GA, może to być równie dobrze Rabadon, równie dobrze spisuje się HOI, równie dobrze spisuje się QSS. To wszystko jak najbardziej na nim działa. Można zrobić połączenie GA z Jeweled Gauntletem, też to robi Potem, nie GA, tylko Rabadona z Jeweled Gauntletem też to robi bardzo dobry damage. Itemy na Shyvanę, no to raczej Hurricane, QSS i Hoi, tak jak widzicie. Raczej nie grałbym RFC, tak jak niektórzy lubią. Można by zagrać na niej Deathblade'a, ale nie wiem. Ja jestem fanem naprawdę tych trzech itemów. To są perfect itemy i naprawdę z nimi Shyvana jest przekozakiem. No i oczywiście można tutaj na przykład Hand of Justice zastąpić Mage Cape'em, żeby po prostu Shyvana więcej biła. Bądź jeśli nie macie defensywnego itemu, równie dobrze można też dać Mage Cape'a na nią. I też to będzie jak najbardziej sobie dawało radę. Znów defensywne itemy dajemy na Aatroxa bądź na Brauma. Ewentualnie można dać je na Swaina, jeśli ma Mage Cape'a i będzie nie dość, że twardy, czyli niezabijalny, no to do tego jeszcze będzie się leczył jak szalony dzięki Mage Cape'owi i zadawał dużo damage'a, bo będzie się odpalał razy dwa. Itemy na karuzeli, no to na pewno potrzebujecie miecz, rod, łapka z krytem i armor, tak bym powiedział, że to są takie najważniejsze do zbudowania tutaj tych itemów. No i tutaj w early game to raczej bym grał po prostu Branda, Brauma, Lulu i Tristanę, żeby mieć już tutaj Dragon Soula i na przykład itemy z Shyvany można dać jak najbardziej na Tristanę, żeby ona Wam po prostu je trzymała. Itemy z Branda, a znaczy z Aureliona też może trzymać Brand, który potem możecie go sprzedać bądź użyć itemu z latarni, żeby przerzucić itemy na Aureliona. Jak najbardziej to działa. No i tutaj można by podmienić jeszcze Morgankę na Seta, żeby dostać buff do Brawlera. Jeśli na przykład nie macie Swaina, to wtedy to jest dobra opcja. Zanim po prostu no macie na przykład siódmy poziom, no to można tutaj Morganki się pozbyć i wstawić Seta, jeśli oczywiście Wam poleciał, bo to wiadomo. Zawsze chodzi o to, czy jest trochę szczęścia w grze. <laughs> Ok, no to kolejnym tutaj buildem będzie Kayle i przyjaciele. Jednakże, tak jak myślałem, że raczej już nie będzie grana, to po prostu ona jest teraz grana w inny sposób. Jest grana taki, że nie gra się go pod Diviny, tylko gra się zwyczajnie w świecie tutaj z bardziej twardym frontline'em, czyli Vanguardami i Adeptami. I nie gra się pod czterech Executionerów, tylko raczej pod trzech. I najlepiej, żeby właśnie tym waszym Chosenem była Kayle. Itemy takie same jak wcześniej, czyli RFC, Guinsoo i QSS. No można by tu dać powiedzmy Hurricane'a na upartego, czy Hoya, ale raczej bym tutaj skłaniał się ku tym trzem itemom. Jako defensywny jeszcze inny to można dać GA. Jednak QSS jest bardzo dobry, bo teraz właśnie Aatrox jest praktycznie w każdym buildzie. No to wiadomo, żeby Aatrox Wam tutaj jej nie przyciągał, no to QSS jak najbardziej jest tutaj wskazany. No itemy To takie same, jak mówiłem. No i znowu tutaj itemy typu Zeke, Chalice of Power są super, bo Wam buffują Kayle. Wiadomo, jeśli Chosena traficie na Kindred, no to też nic się nie stanie, ale na Kayle po prostu byłby lepszy i mielibyście większą szansę w razie czego na złotą Kayle, a wtedy to już raczej ten build sobie sam wygrywa gierkę. No, dwóch adeptów, czyli Shen i Irelia, żeby slowować przeciwników i dwóch tanków, żeby po prostu ktoś był na przodzie, plus dwóch mystików jako Shen i Yuumi też daje Wam jakąkolwiek ochronę. No i samoistnie wskakują też Diviny, bo Irelia, Scale. To jest po prostu przerobiony build na Kayle, który naprawdę się całkiem dobrze spisuje. Tankowate itemy wszystkie znów Sejuani. Takie same, jak mówiłem we wcześniejszych buildach. Sejuani i Aatrox to teraz praktycznie w każdym buildzie są spotykane, przynajmniej w tych pięciu, które ja Wam przedstawiam. Więc jak najbardziej polecam. No i itemy, wiadomo, z karuzeli to łuk, miecz i Negatron Cloak. To są rzeczy, które potrzebujecie. Najbardziej oczywiście łuk. No i jeszcze możecie powiedzmy wziąć łapkę z krytem dla QSS-a. Tutaj postacie, które pomagają Wam jakby w przejściu w ten build, no to można grać na początku właśnie tych Divine'ów bądź duelistów, czyli Yasuo, Fiora, Jax i Nasus na przykład. Early game, potem trochę to przeswapować, już dodać na przykład Irelię czy Kindred i jak najbardziej jest to możliwe, żeby potem trochę ten build podmienić, więc też można w ten sposób grać. No i potem dorzucałem, wiadomo, tutaj Emperora w postaci Azira i zwyczajnie w świecie defujemy tutaj wasze carry. A raczej jedną carry, bo tutaj nie gra. Choć ewentualnie można zrobić drugą carry Kindred, ale raczej się gra pod carry Kayle mimo wszystko. No i tutaj ostatnim buildem, jaki dla Was dzisiaj przyszykowałem, no to według mnie po tych wszystkich buffach kultyści jak najbardziej są teraz silni i gramy tutaj pod carry Kalistę i pod defensywnego Wladimira. Można równie dobrze grać defensywne itemy na Aatroxie, jednakże uważam, że taki Wladimir pod tanka będzie lepszą opcją, bo nie dość, że będzie zadawał damage, nie dość, że będzie twardy, to jeszcze będzie Was leczył. Dlatego uważam, że Wladimir tutaj jest lepszą opcją. Jednakże w tym buildzie musicie pamiętać, żeby na pałę nie lecieć w tych 9 kultystów. Ja wiem, że jeśli na przykład macie 7 kultystów, to i tak Wam to bufuje Galio, Ale jednak lepiej dołożyć co innego, na przykład Assassina jakiegoś, czy też Keepera i po prostu mieć jakby inny buff, który też Wam może pomóc w wygraniu gierki, zanim tych 9 kultystów zdobędziecie. No i oczywiście wiadomo, że tutaj Chosen musi być na kultyście, bo inaczej 9 kultystów nie zdobędziecie. Najlepszy oczywiście byłaby Kalista bądź Wladimir, wtedy macie szansę na złotego Wladimira, ale każdy inny kultysta też jest ok. Jeśli na przykład będziecie grać, zanim zrobicie 9 kultystów Keepera, no to polecam jednak ustawić to przy waszym carry, żeby ten shield z Keeperów był na waszym carrym. Można robić też jako carry Sivir, jednakże Kalista według mnie jest po prostu silniejsza. Itemy na Kaliście, no to jak widzicie Hurricane, Rabadon czy GA. Można równie dobrze tutaj zagrać Jeweled Gauntleta, chociaż ona ma pasywkę z dzitkami, więc według mnie Rabadon troszeczkę lepszy, bo te kryty nie są aż tak ważne. Można zagrać Infinity, można zagrać zamiast Rabadona Guinsoo, można zagrać QSS-a jako defensywny item, jednakże najważniejszym itemem na niej jest Hurricane. Itemy na Wladimira, no to defensywny Dragon Claw, Bramble Vest i tutaj ten Jeweled Gauntlet jest właśnie po to, żeby robił też damage i przy okazji więcej leczył. Ale tu też może być po prostu jakikolwiek inny defensywny item, jeszcze trzeci, bądź może to być też Rabadon, może to być też Hoi. Jak najbardziej to wszystko pasuje. I znowu jakieś inne defensywne itemy, jeśli byście mieli, bo wiadomo, czasem są gry, gdzie tych itemów jest potąd, no to raczej Aatrox bądź Zilean. No i tutaj itemy na karuzeli, no to na pewno Rod, na pewno łuk, na pewno Negatron Cloak i na pewno Armor. To są itemy, które z karuzeli chcecie zdobyć. W early game, no to wiadomo, gramy po prostu trzech kultystów, czyli Eliskę, Pyke'a, TF-a bądź Vlada. No to to jest właśnie takie early game. No i potem zwyczajnie w świecie dostawiamy, tak żeby mieć powiedzmy trzech kultystów i coś. Potem udaje Wam się zrobić sześciu kultystów, no to ich trzymacie, wbijacie siódmy poziom, dokładacie znowu coś i dopiero potem wbijacie dziewięciu kultystów. Po prostu, żeby na pałę nie iść tych kultystów, bo to też nie jest do końca mądre. No i to w zasadzie byłoby na tyle na dzisiaj, jeśli chodzi o te top 5 kompozycji w patchu 11.4. Uważam, że jak najbardziej jest to tutaj całkiem dobre. Są to kompozycje, które po prostu widuję na rankedach. Też oglądałem streamerów zagranicznych, żeby mniej więcej mieć rozeznanie, co jest grane. No i myślę, że tutaj Wam się to jak najbardziej przyda. A teraz oczywiście będę wdzięczny, jeśli na dole klikniesz subskrybuj z dzwoneczkiem, zostawisz łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!